Wyobraź sobie, że twoja rodzina dostaje ogromny zastrzyk gotówki. Pieniądze, które mają pomóc stanąć na nogi po ciężkich czasach. Mają pójść na remont domu, na lepszą edukację dla dzieci, na nowoczesne, oszczędne ogrzewanie. A teraz wyobraź sobie, że zamiast tego kuzyn kupuje sobie za to dwa jachty, wujek otwiera klub dla swingersów, a ciocia prowadząca solarium sprawia sobie flotę mobilnych ekspresów do kawy. Brzmi jak absurdalny żart? Witajcie w Polsce w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. To nie jest żart. To afera z Krajowego Planu Odbudowy. A najgorsze jest to, że wszystko to twoje i moje pieniądze. Wszyscy będziemy to spłacać. Pamiętasz, jak nam to obiecywano? Krajowy Plan Odbudowy, czyli K P O. Prawie sześćdziesiąt miliardów euro, czyli ponad dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych z Unii Europejskiej i jeden oficjalny cel. Cytuję: odbudowa potencjału rozwoju gospodarki, wzrost poziomu życia społeczeństwa, zielona transformacja, transformacja cyfrowa. Brzmi wspaniale, prawda? Mieliśmy budować Polskę odporną na kryzysy, nowoczesną i konkurencyjną, a teraz zejdźmy na ziemię. Gdy internauci dobrali się do publicznej mapy dotacji, włos zjeżył się na głowie. Zamiast innowacji i odbudowy zobaczyliśmy festiwal absurdalnych wydatków. Jachty, luksusowe meble, sauny, wirtualne strzelnice, kursy brydża sportowego i ten, ten nieszczęsny klub dla swingersów z Lublińca. Jak do tego doszło? Jak wielki plan odbudowy z narodu zamienił się w prywatną listę zakupów dla cwaniaków? Zostań ze mną, bo odpowiedź jest jednocześnie prostsza i bardziej wkurzająca niż myślisz. Kluczem do zrozumienia tej patologii jest jeden program i jedno magiczne słowo. Program dotyczył wsparcia dla branży HoReCa, czyli hoteli, restauracji i gastronomii, która faktycznie mocno ucierpiała na pandemii. Na ten cel przeznaczono jeden przecinek dwa miliarda złotych. A zasady? Zasady były proste. Zbyt proste. Wystarczyło prowadzić firmę z tej branży, wykazać spadek obrotów o co najmniej dwadzieścia procent w pandemii i tu pojawia się magiczne słowo. Zaplanować dywersyfikację działalności. Dywersyfikacja, czyli poszerzenie oferty o coś nowego. I tu otworzyła się puszka Pandory. Weźmy najsłynniejszy przykład. Pan Grzegorz U., restaurator z Łodzi, który za pieniądze z K P O kupił dwa jachty. Wniosek opiewał na około sześćset tysięcy złotych, z czego dziewięćdziesiąt procent podlega refundacji. Jego tłumaczenie? W pandemii hotele były zamknięte, ale można było wypoczywać na jachtach, więc on jako restaurator postanowił zdywersyfikować swój biznes, wchodząc w czarter jachtów. Logiczne, prawda? Twoja restauracja ledwo zipie, więc żeby ją ratować, kupujesz łódki na Mazurach za publiczne pieniądze.
Pan U podkreślał w mediach, nie dostaliśmy tych pieniędzy na wakacje. No cóż, kamień z serca. Ale to był dopiero początek. Galeria absurdów, którą odkryli zwykli ludzie, jest porażająca. W Lublińcu firma dostała ponad czterysta trzydzieści tysięcy złotych na dywersyfikację działalności gastronomicznej. Co się okazało? Pod wskazanym adresem działa klub dla swingersów, czyli burdel. Właściciel pan Rafał Kulejewski nie widzi w tym problemu. Mówi, że działa legalnie, a na kontrolę zaprasza. Ciekawe w jakim stroju. Idźmy dalej. Solarium w Górze Kalwarii, żeby podnieść odporność na kryzysy, kupiło za czterysta sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych nowoczesne i mobilne ekspresy do kawy. Restauracja z Gdańska dostała pieniądze na platformę e-learningową do nauki gry w brydża sportowego. Restauracja. Jeden z internautów na platformie X podsumował to tak, cytuję. Moje top trzy to wprowadzenie kuchni toskańskiej do menu agroturystyki, hotel w kebabie i kino w wypożyczalni autokarów. Szybko okazało się też, że w sieci powstał cały czarny rynek nacelowany na środki z K P O, gdzie handlowano firmami, które spełniały kryteria do otrzymania dotacji. Taka spółka kosztowała około stu tysięcy złotych. Ale ktoś to chyba sprawdzał. Ktoś musiał to zatwierdzić, prawda? Odpowiedź na to pytanie pokazuje prawdziwą chorobę tego systemu. Okazuje się, że system oceny wniosków był farsą. Jak ujęła to jedna z ekspertek cytowana przez Business Insider, nie było punktów za znaczenie społeczne czy priorytet dla potrzeb publicznych. Liczyło się spełnienie wymogów formalnych, zgodność z celem inwestycji i kwalifikowalność wydatków. Tyle. Innymi słowy, jeśli papiery się zgadzały, jeśli wpisałeś magiczne słowo dywersyfikacja, a jeszcze lepiej eko, i twój pomysł, choćby najgłupszy, mieścił się w tych kodach P K D, dostawałeś pieniądze. Pół bańki. Nikt nie zadawał kluczowego, zdroworozsądkowego pytania, czy to ma jakikolwiek sens, czy pomoże polskiej gospodarce, czy pieniądze płacone przez wszystkich będą zarabiać na wszystkich. Kiedy afera wybuchła, rząd wpadł w panikę. Zaczęły się kontrole, poleciała głowa prezes Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, wstrzymano dalsze wypłaty, a sprawą zajęła się prokuratura. Premier zapowiedział zero tolerancji. Tylko że to musztarda po obiedzie, panie premierze. Pieniądze poszły w świat, a umowy są podpisane. I teraz najważniejsze.
To nie są pieniądze z Unii. To są pieniądze, na które złożyły się wszystkie państwa członkowskie, zaciągając wspólny dług. Dług, który, jak czytamy na oficjalnych stronach rządowych, Unia Europejska będzie spłacać do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku naszymi pieniędzmi. My wszyscy będziemy to spłacać. Będziemy spłacać te jachty, te ekspresy do kawy w solarium i ten klub dla swingersów. Ta afera to nie jest opowieść o lewicy czy prawicy. To opowieść o braku kompetencji, o marnotrawstwie i o systemie, który promuje cwaniactwo zamiast uczciwej pracy. To policzek wymierzony każdemu Polakowi, który ciężko pracuje i płaci podatki. To my, zwykli obywatele, korzystając z mediów społecznościowych, nagłośniliśmy ten skandal i to my musimy teraz patrzeć władzy na ręce i domagać się rozliczenia każdej złotówki, bo to są nasze pieniądze i to jest nasz kraj.